Moi drodzy, jestem w zbitej szybce, ponieważ miała miejsce smutna sytuacja w Wigilię. Telefon mi spadł i jak możecie zauważyć, dół jest tutaj pęknięty, więc oddaję go w rękę zbitej szybki, żeby mnie poratowali. Mój telefon jest już w idealnym stanie, wygląda, jakby nigdy nic się nie stało. Zarąbiście, mega się cieszę. Jeszcze została nam przednia szybka i coś, co Wam pokażę, jak już to zrobimy. Sekunda. Teraz to obczajcie, to jest taka naklejka, jakby mam na tym przezroczysty, a w sumie mogę Wam pokazać. Obczajcie, mam na telefonie taką naklejkę z moim logiem, możecie sobie zrobić, dosłownie zaprojektować co tylko chcecie, może to być obrazek na cały telefon, ja lubię takie minimalistyczne rzeczy, więc po prostu na beżowym tle mam napis BeYu. Do tego przezroczysty case, żeby ochronić telefon, aby ponownie nie zdarzyła się taka sytuacja, jaka miała miejsce w Wigilię. No i elegancko. Przednia szybka też już jest wymieniona, hartowana, bo mojej szybki.